Siema Wam wszystkim, cześć i witajcie. Ostatnio jeden z widzów napisał mi komentarz pod filmem dotyczący tego, że jeździ wokół komina na solówce, a chciałby ruszyć międzynarodówkę, no ale się boi, nie wie jak, nie wie jak zacząć, uprawnienia ma. I o tym dzisiaj porozmawiamy, także zapraszam do oglądania. Nie będzie muzyczki ani intro. E, moi drodzy, ja jeżdżę już jakiś czas, więc ciężko mi do końca to ocenić, ale uważam, moim skromnym zdaniem, że jeżeli ktoś ma uprawnienia i ma trochę doświadczenia, i tutaj mówię o doświadczeniu na solówkach, doświadczeniu na chłodni, a idzie na firankę, czy doświadczeniu na jakimkolwiek innym rodzaju e, auta, czyli powiedzmy, że przykładowo jeździ sobie na e, małe kontenery wozi, albo nie wiem, albo rozwozi bułki po sklepach, ale wie jak jakiś dokument napisać, umie pojechać, umie rozmawiać z klientem, e, to czy powinien się bać? Jak to zrobić, żeby ruszyć? Moi drodzy, prawda jest taka, że pisząc do mnie taki komentarz czy wiadomość, to wy nie potrzebujecie porady, tylko potrzebujecie, według mnie, potwierdzenia swojego zdania. A wasze zdanie jest takie, że chcecie jechać, tylko potrzebujecie, żeby ktoś za przeproszeniem was kopnął w pupę, żeby ładnie to nazwać. Chodzi dokładnie o to, że do odważnych świat należy. Jeżeli nie spróbujecie, jeżeli ty nie spróbujesz jeździć, to nie będziesz wiedział, czy to jest dla ciebie. Łatwa, łatwy temat jest na tyle, <laughs> ciekawe zdania formułuję. Temat jest na tyle łatwy, bo jeżeli zrezygnujesz z jazdy wokół komina tą solówką, czy tą wywrotką, czy co tam sobie robisz, a masz już jakieś doświadczenie w tym, w tym temacie, to zawsze możesz wrócić na podobne stanowisko. Chyba że naprawdę masz złotą firmę, to wtedy się nie zastanawiaj i zarabiasz, nie wiem, dziesięć koła i pracujesz po sześć godzin dziennie, nie? No to wtedy zostań w tej firmie, chociaż wątpię, żebyś taką robotę miał, czy miała. Jeżeli zastanawiasz się, czy nadajesz się do transportu międzynarodowego, moje zdanie jest takie, że tak, nadajesz się. Jeżeli potrafisz cofnąć pod rampę, nawet za dziesiątym razem, ale nie rozwalisz tego auta, jeżeli potrafisz pojechać do przodu i uruchomić nawigację i masz trochę oleju w głowie, skorzystasz też z paru informacji, które znajdziesz w internecie, nawet na moim kanale, typu, nie wiem, co zabrać ze sobą, jakiej aplikacji używać, et cetera, takich różnych podstawowych rzeczy. Trochę znasz się na tacho, to ruszaj. Jeżeli się nie znasz na tacho, to jest tylko i wyłącznie twoja wina, bo jesteś leniwy, żeby się za to wziąć, bo to nie jest wcale skomplikowane, wystarczy przeczytać pięćset sześćdziesiąt jeden, już podstawy znasz, pilnuj tych podstaw i będziesz miał jakieś takie oparcie. Postaraj się mieć trochę internetu, tylko nie używać go na jakieś głupoty, TikToki, tylko używać go do tego, żeby sobie translatora mieć, przetłumaczyć. Jakieś podstawy języka angielskiego, czy niemieckiego, czy do jakiego kraju będziesz chciał jeździć, ale powiem szczerze z własnego doświadczenia, że Po wszystkich krajach, po których ja jeżdżę, a nie jeżdżę jakoś daleko. Niemcy, wcześniej na Anglię jeździłem, Belgia, Holandia, te strony, Litwa czasami, kiedyś też jeździłem, tutaj te, mówię o tych bliskich krajach. Najlepiej sprawdza się język angielski. Nawet wczoraj miałem taką sytuację, że pani nie rozmawiała w ogóle po angielsku, to poprosiła kolegę z ochrony, on przyszedł po angielsku, coś tam podukał, ja trochę podukałem, żeśmy się dogadali. Także jeżeli zastanawiasz się nad językiem, to język angielski jest najlepszym rozwiązaniem, chyba że docelowo chcesz jeździć typowo w Niemczech, bądź u Niemiec, czy nie wiem, w Rosji, czy w jakimkolwiek kraju, to wtedy docelowego języka też warto się nauczyć, nie? Wtedy pająki tu latają. Wtedy też oczywiście język inny się sprawdzi. Czyli podstawowe zwroty, tego można się nauczyć w dwa dni, naprawdę. Typu załadować, rozładować, nauczyć się liczyć od jednego do dziesięciu, bo nie musisz powiedzieć siedemdziesiąta czwarta rampa, tylko możesz powiedzieć siedem cztery. Rozładunek, załadunek, tak jak już mówiłem, tyłem, bokiem, górą i tak dalej. Ile palet, to jest dosłownie, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści zwrotów. To jest kwestia jednego, dwóch dni nauczenia się i już podstawy języka masz. A jak nie, no to telefon, smartfon teraz prawie każdy ma. Zresztą prawdopodobnie oglądasz mnie na smartfonie, e, więc wystarczy... Ach, ręka mnie rozbolała. Wystarczy odpalić translatora googlowego, bo to jest według mnie najlepszy translator, taki najłatwiej dostępny, e, i sobie wpisać te słowa, które chcemy tam użyć, nie? Czyli panie, pod którą rampę mam podjechać? I translator nam to przetłumaczy. Ja czasami to robię, jeżeli mam się o coś konkretnego zapytać, a nie wiem, jak to powiedzieć w danym języku, czy, czy, czy też po angielsku, to po prostu wpisuję sobie w tym translatorze, on mi przetłumaczy, idę i mówię. Jak mówię, tak mówię. Niektórzy z Was uważają, że mówię dobrze po angielsku, ci co słyszeli, gdzie tam coś wydukałem. Ja uważam, że nie mówię dobrze po angielsku, aczkolwiek trochę się osłuchałem i staram się powtarzać to, co słyszę, czyli te akcenty, to wszystko, co tam e, inni anglo, anglojęzyczni ludzie mówią, to ja staram się po prostu papugować, nie? I to Wam polecam. Czyli tak, zastanawiasz się ty konkretnie, czy warto jest ruszyć na transport międzynarodowy. Nie chodzi mi o pieniądze, tylko czy dasz radę? Moja odpowiedź jest tak. Jeżeli sam nie ruszysz, sam nie podejmiesz tej decyzji, nikt za ciebie nie podejmie tej decyzji i po prostu wsiadaj i jedź, nie? Teraz jest możliwość taka, że bez doświadczenia przyjmują e, i nie warto zinteresować się, że żeby o, w pierwszej firmie zarobić dziesięć tysięcy. Nie, zatrudnijcie się najpierw do takiej firmy, która pozwoli wam pojeździć, zobaczyć, czy nawet w podwójnej obsadzie pojeździć z tydzień czy dwa, e, czy bez doświadczenia was puści gdzieś na zachód, nawet takim starym rzęchem, nie? Nauczcie się jeździć starym rzęchem w manualu. E, spróbować. Po dwóch tygodniach, jeżeli powiecie, że to nie jest to, pakujecie się, mówicie nara, nikt nie będzie miał do was pretensji, nie? Ja za was życia nie przeżyję. Trzymajcie się. Na razie, cześć.